Dzieciaki, ruszamy do szkoły z radością, a dzisiaj ciocia Malwa coś wymyśliła takiego fajnego, co nam pomoże mieć taką radość też w innych dziedzinach.
Coś, co można zamknąć.
Coś, co można spróbować.
Mhm.
<laughs> Zobaczcie, co my tutaj mamy na stole.
<laughs>
Przełom lata i jesieni to jest taki piękny czas, kiedy jest dużo owoców, dużo pysznych ogóreczków, które można też zrobić, a wszystko razem to jest zbiór nazywany przetworami.
Mhm. Tak.
Przetwory. Można robić nie potwory, właśnie przetwory, czyli przetwarzamy coś, wkładamy w słoiczki, żeby jak przyjdą zimne, jesienne wieczory, to na przykład taka malinka.
Przetwory. Nie potwory, tylko przetwory. No właśnie, jak nie będzie nic, to nagle dżemik mojej mamy malinowy.
A możemy spróbować?
Mhm.
Dum, dum, ding.
No właśnie, spróbujmy trochę tego lata jeszcze.
Spróbujmy. No, pachnie malinkami.
Mhm.
Spróbujmy.
Spróbujmy, czy właśnie to jest to. No właśnie. Mm.
Dużo twoja mama zrobiła takich?
No.
A, jak to dobrze, że ciocia Malwa mieszka blisko mnie.
Mhm. Ale muszę je przywieźć od mamy jeszcze.
Ale pyszne.
No właśnie.
Przywieź, oj przywieź, Malwa, oj przywieź.
No właśnie. A tu jest, widzisz, tu jeszcze mam borówkowy, to jest od mojej przyjaciółki i to jest też śliwkowe powidła, ale widzę, że ty masz jakieś wspaniałe w ogóle, takie jakieś, co to takiego?
Tak, moja mama, jak mi daje przetwory, bo robi, to one są w takich słoiczkach z czapeczkami.
Żeby im zimno nie było?
<laughs> Żeby było ładniej. Moja mama po prostu uwielbia robić takie rzeczy, na przykład na szydełku sama, albo obrabiać piękne serwety.
A. Mhm. I to sama zrobiła?
Tak, moja mama to obrabia i to sama zrobiła też na szydełku, więc ona robi takie czapeczki przetworom.
Wow. Ale ładnie.
I oczywiście to, co ja najbardziej lubię, to ogórki.
Ogórki. No, nie, ja lubię jednak owocowe. Ja przecież wakacje muszą być zaliczone, jeżeli będę właśnie w lesie na jagodach i później z tych jagód zrobię dżem, to już są wakacje zaliczone.
No tak.
Tak.
To też jest pyszne. Słuchajcie, dzieciaki, to my dzisiaj w komnacie plastycznej będziemy robili przetwory takie, które mają nas zachęcić troszkę do tego, żebyśmy w razie czego pomagali mamie.
O, mhm.
Albo może babci.
Bo te przetwory sklepowe są zawsze takie troszeczkę gorsze. Te takie, które robi mama sama, albo babcia, albo ciocia.
Bo tam jest dużo miłości.
Tak, pyszne są. Więc dzisiaj w komnacie plastycznej zrobimy bardzo nietypowe przetwory.
Może właśnie jakieś dzieci zaskoczą rodziców i dadzą na przykład im w prezencie swoje przetwory.
Swoje przetwory i powiedzą, mamo, a ty mi daj swoje, takie prawdziwe.
Wymiana.
<laughs> Wymiana.
<laughs> Super.
To idziemy do komnaty plastycznej. Zobaczcie, dzieciaki, jakie fantastyczne przetwory mamy zrobione w komnacie plastycznej. Moje najukochańsze ogórki. Ja chyba zrobię ogórki.
Ogóreczki oczywiście zrobiłam dla ciebie.
Dziękuję.
Ja tutaj zrobiłam taki kompot, może być albo czereśniowy, albo wiśniowy właśnie.
Mniam, no same najpyszniejsze.
A tu jeszcze mam taki mały słoiczek, marchewka z groszkiem właśnie tutaj może być też.
Też lubię.
Wszystko w ogóle można.
Można wszystko.
Wszystko wsadzać do tych słoików.
Jakie to... Aż mi się zachciało jeść.
No to słuchaj, to zrobimy sobie jakiś słoik.
Zróbmy.
Więc tu oczywiście, tak jak ostatnio, potrzebne będą rolki po papierze toaletowym.
Mhm. Dobrze.
I teraz dwie rolki na jeden słoik.
Dobrze, żeby było więcej smakołyków w środku.
Większy właśnie, tak, większy słoiczek, żeby był taki troszkę pękaty słoik.
<laughs> Jak my to skleimy?
Najpierw musimy rozciąć rolkę.
Dobrze.
Tak, mamy tak, trochę możemy ją właśnie, o, one później drugą też rozcinamy.
Tak. Okej. Drugą. A ważne jest chyba też, żeby one miały tę samą wysokość, tak, Malwinko?
Tak, najlepiej takiej samej wysokości.
No, sprawdźmy. Jest ta sama wysokość.
No, jest, dobrze.
Dobrze.
I teraz musimy je tak skleić, czyli właśnie posmarować klejem.
A, robimy po prostu większy słoik, żeby nam się więcej zmieściło.
Większą rolkę taką, tak. O.
O, jaki fajny.
Taki smarujemy klejem. Masz tam klej, tak?
Mam.
Dobra. Po bokach. I powstanie nam wielki, wielki słoik. To jakby to jest taki słoik, ale można oczywiście trochę zmieniać te kształty słoików, może być trochę węższy.
Właśnie, bo są różne przecież.
Tak, słoiki to są właśnie, o, ja sobie też tak, żeby on mi się nie bardzo zwijał.
Ja dzisiaj rano jadłam pyszne przetwory, oczywiście ogóreczki mojej mamy, ale były pyszne do śniadania.
O, widzisz. O, to jest fajnie.
Przepyszne.
To ja, widzisz, tak sobie lubię otworzyć dżemik mojej mamy właśnie, albo jakieś też ogórki kiszone też na przykład, no. Fajnie. To jest w ogóle niesamowite, że można zamknąć lato w słoiku i później je otworzyć i cieszyć się dalej tym smakiem.
Tak.
To ktoś musiał być naprawdę wspaniały.
Super pomysł.
Nie wiem, kto to taki, kto wymyślił słoiki.
Kto to wymyślił? Kto wymyślił przetwory?
Kto wymyślił słoiki? Kto wymyślił słoiki? A jeszcze wiesz co? Się słoiki to jest takie trudne słowo, pasteryzuje.
Pasteryzuje. Czyli?
Czyli jeżeli już sobie zrobimy je, to trzeba je wsadzić do takiego garnka, na dole taką ściereczkę i żeby je właśnie zagotować do wysokiej temperatury, prawda? Później odkładamy je do góry nogami, żeby ten wieczko Wsysnęło i później już może stać.
Może stać i stać.
Bierzemy teraz kawałek kartki białej na przykład i musimy zobaczyć, czy nam starczy w ogóle tej kartki, żeby otulić.
Okej.
O, starczy, starczy.
Aha.
I musimy też tak właśnie wyciąć dobrze fragment.
I też starczy. Musimy teraz ją odpowiednio dociąć.
No to ja sobie też tak zrobię jakieś tutaj takie linie, żebym mogła wiedzieć.
Okej. Okej.
O, można oczywiście linijką, ale gdzieś mi ta linijka się zapodziała. Ja już zrobię tak i
Ja też tak zrobię. To się uda.
mogę tutaj, o, nawet mogę tak zagiąć i będzie już nasza linia już.
A właśnie, można sobie zagiąć. I będzie równo.
O, tutaj mi się jeszcze trochę... Wtedy będziemy
Okej.
te słoiczki. No właśnie i dobrze. O, ja już mam, jak sobie myślę o tych wszystkich pysznościach, to jest...
Tniemy.
Nie no.
Ja zrobię raczej na pewno pierwszy słoiczek z ogórkami.
Z ogórkami.
Oczywiście.
Ja to, wiesz co, jednak lubię na przykład te dżemy różne mirabelkowe, na przykład jest taki kwaśny, ale on jest taki pyszny.
Chyba muszę do ciebie przyjść na te dżemy, bo tak opowiadasz, że aż...
No. I nie naklejamy jeszcze nic, tylko po prostu już musimy sobie narysować. Ja tutaj mam w ogóle jakieś różne narysowałam. Zobaczcie, tutaj są różne owoce. Mogą być gruszki, czarna porzeczka, cytrynka też może być taki syropek. Nawet kiwi widziałam, truskawki, kompot z truskawek. Tutaj mamy jeszcze jakieś wiśnie i brzoskwinki. O, też brzoskwinki są pyszne.
Też dobre.
Tutaj mamy jakieś właśnie, oprócz tych ogórków, to mamy jeszcze tak, pomidorki, papryki różne, grzybki.
Mniam. Grzyby też są pyszne.
Grzybki. Tu są, o, też pamiętam jeszcze moja mama robiła sałatkę szwedzką, czyli kroi się ogórki właśnie tutaj.
Oj, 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 oj. Kroi się.
Tu jest jakiś czosnek, jakiś może być nawet marchewka, wszystko może być, więc w sumie ja nie powiem ci, że nie wiem co w ogóle już, no.
Mniam.
Co takiego.
Wszystko jest pyszne.
Wszystko jest pyszne, wszystko jest fajne.
No to trzeba wybrać to, co jest najpyszniejsze. Tum!
No właśnie, to ogórek.
Okej. Ogórek. <laughs> U mnie to jest niezmienne.
<laughs> Tutaj możesz sobie zobaczyć, jak wygląda. A ty chyba wiesz, jak ogórki.
Ja właśnie, nie, ja podglądam twoje, bo ty tak ładnie namalowałaś. Ja chcę takie ładne też chcę mieć.
I one tam różnie sobie mogą. To ja lubię na przykład, mogą być te albo gruszki, albo brzoskwinie, ale takie brzoskwinie chyba sobie, bo też są takie dobre.
Co wybierzesz? No dobra.
Można sobie je, bo są takie małe brzoskwinki, można też je później do ciasta dać, albo właśnie. To ja rysuję.
I w tych ogórkach musi być też czosnek, pieprz, liść,
Mhm. I jeszcze koperek.
koperek.
No właśnie, on tam gdzieś jest też koperek.
Czosneczki też.
To ja rysuję sobie właśnie takie brzoskwinki, połowki brzoskwiń.
Super.
I tutaj jest, o, pestka, znaczy tutaj nie ma pestki, o. Więc właśnie, o.
A tak fajnie zrobiłaś, że tych ogórków jest dużo w słoiku.
No właśnie. To ja tutaj rysuję połówki pysznych brzoskwiń, żeby później móc sobie z nich coś fajnego zrobić.
To jest pycha.
Tak, to jest fajne, że można... Oj, tutaj jakieś takie... Tak, tutaj na przykład będzie w tą stronę taka połówka już tej...
Ale będą pyszne ogóraski.
O, brzoskwinki.
Listek.
O, i tu jeszcze taka. Tu będzie w syropie, one będą jakieś takie właśnie. Ciekawa jestem, jakie dzieciaki najbardziej lubią. Ja chyba też w ogóle lubię bardzo truskawkowe. Nie no, ja chyba lubię wszystkie jakieś takie różne. O, tu będzie jeszcze taka.
A ty robiłaś kiedyś, Malwinko, jakieś przetwory?
No ja wiesz co, zawsze z mamą pomagam jej też jakoś, jak jestem właśnie.
Robisz?
Tak, to jakieś tam właśnie się zawsze pomaga, robi. Tu jeszcze będzie jedna taka brzoskwinia fajna. O, jaka duża mi wyszła. <gasps> Chyba duża jest, ale to będzie na pyszne jakieś. No właśnie, no i albo na przykład też są tak, że się można wyciskać soki. Ostatnio jak byłam u mamy właśnie, to drelowałam też wiśnie, bo mieliśmy wiśnie zebrane z drzewa i trzeba było tak właśnie wypestkować je.
A.
No, to teraz malujemy. Brzoskwinie to mają taki kolor właśnie różowawo, taki cielisty, takie jakieś, zaraz tutaj znajdę.
Ogóreczki są zielone.
O, może takie ładne. O, taki ładny kolor. Mhm. Ale też jeszcze, o, jeszcze wiem, co są fajne. Morele są też fajne.
Moreli to ja nie jadłam jeszcze w przetworach.
Takie morelki właśnie, no.
Dżem morelowy.
No. No, bo to jest, wiesz, dużo fajnych rzeczy. Ale też jeszcze, wiesz, co jest fajne?
No.
Uwielbiam też powidła śliwkowe.
Ja też.
Powidła śliwkowe.
Śliwkowe najbardziej lubię.
Ale wiesz, co jest jeszcze najfajniejsze? Że można do tych powideł dodać kakao i wtedy będzie czeko powidełko. No, to są też takie fajne rzeczy.
Co za pomysły.
No.
Czeko, kakałko?
Czeko dżem, czeko powidło, no. Takie właśnie są fajne. Więc są różne pomysły. Ja nie wiem, kto tam wymyśla te wszystkie pomysły. O, tutaj może nie taki bardziej brązowy.
Ciekawe, czy są takie dzieci, które pomagały kiedykolwiek mamie albo babci w robieniu jakichś przetworów.
Właśnie, może jakieś zdjęcia też by się przydały na przykład, gdyby nam ktoś przesłał, jak robicie słoiki.
Jest to możliwe. A może byśmy kiedyś zrobili w komnacie?
Prawdziwe słoiki?
No,
Może właśnie, jak się wsadza ogórki.
to by było fajne.
Mhm.
I potem byśmy za jakiś czas spróbowali, czy wyszły nam dobre.
No właśnie.
Można by było tak zrobić.
Mhm.
Musimy pomyśleć.
No właśnie, trzeba to może właśnie widzisz, jak twoja mama na przykład, tak ona potrafi robić te wszystkie, to może by nam pokazała też.
No właśnie. Dzieciaki, co wy byście chcieli, żebyśmy zrobili w komnacie kuchennej?
O.
Jakie przetwory?
No właśnie.
Napiszcie nam w komentarzu.
Mhm. Ciekawe.
Co dzieci wybiorą?
Mhm.
O, ty już sobie tak widzę kolorkujesz.
Ja sobie kolorkuję moje pyszne ogóreczki. One już tak wyglądają smakowicie, że...
Mhm.
<clears throat>
Żeby się chciało zjeść. A też są, a ty lubisz bardziej kiszone niż korniszon.
Tak. Tak, najbardziej lubię kiszone.
Mhm.
A najbardziej, najbardziej, najbardziej małosolne.
No właśnie.
Ale wszystkie uwielbiam. Ogórki są najpyszniejsze.
A najfajniej jest też tak, że można sobie, na przykład właśnie jak ktoś mieszka na wsi, to że można sobie pójść na pole i sobie zerwać takiego ogórka.
To jest też wspaniałe. Szkoda, że na balkonie w bloku nie chcą rosnąć.
Fajne to jest, no. Mm. No właśnie.
Taki wspaniały klimat jest w różnych krajach, że można mieć uprawy przeróżnych warzyw lub owoców, zależnie od pogody.
Mhm.
Na przykład jak byłam w tym roku na wakacjach we Włoszech, to widziałam pełno drzew z cytrynami, z pomarańczami, tak po prostu w ogródku.
Mhm. Wow. Tak sobie rosną.
No, naprawdę, niesamowite.
To jest fajne jednak.
Bardzo fajne.
A jeszcze przecież mogą być dżemy jabłkowe też właśnie.
Mhm.
Też są fajne.
I ty tutaj, widzę, pomalowałaś... A nie, ty wzięłaś po prostu żółty papier.
Miałam żółty, ale możesz sobie pomalować jakiś kolor też, że ta woda może być delikatna jakaś.
A, też fajnie. Zaprawa. Zaprawa ogórkowa jest taka niebiała.
Tak. Tak jakoś tam możesz dodać koloru jakiegoś.
Raczej. Dobrze. I potem to przyklejamy. I ty zrobiłaś też, widzę, czapeczki.
Potem to oklejamy. Kapturki zrobiłam tak, jak ty to powiedziałaś, fajne kapturki. To jest właśnie tak.
Okej, to ja zrobię zaprawę w takim kolorze.
Ale ty już szybko rysowo kolorowanie to jednak jest trochę tutaj pracy.
Kolorowanie jest, ale ono takie jest smakowite, jak się patrzy na te pyszne rzeczy.
Mhm. Słuchaj, ja jestem ciekawa, jak dzieci zrobią. Co oni będą bardziej chcieli. Czy właśnie na słono, czy na słodko.
Czego będzie najwięcej? Czy owoców, czy warzyw?
O, tu jest temperówka. Wspaniale.
Czosnek zostawiam biały.
Mhm.
A ty jak jesz ogórki kiszone własnej roboty, to zjadasz też czosnek?
Mhm. Nie.
A ja tak.
Naprawdę?
Naprawdę, on jest bardzo dobry.
Nie.
Naprawdę. On jest pyszniutki.
Ja już myślałam, że mnie się zapytasz, czy tą wodę piję, wiesz?
A wodę też piję.
No właśnie, to ja czasami też, bo ona jest taka otrzeźwiająca.
<laughs>
Ale nie, żeby czosnek.
Tak, on jest pyszny i on wcale nie jest ostry. Możecie spróbować małego kęska z takich ogóreczków, jeśli mama robi lub babcia, lub ciocia, lub wy.
Mhm.
To i jeśli tam jest czosnek, to spróbujcie małego kęska.
Patrz, ja już. Ja teraz taki jakiś ładny zrobię. O, tu jest taki, będzie jeszcze chyba delikatny syropek. Taki ładny. Mhm.
I jak już zrobiłam syropek wokół, czyli to nie jest raczej syropek, tylko zaprawa chyba bardziej by się to nazywało w ogórkach, to oklejam, tak?
Mhm. Tak, oklejasz.
Dobra.
Jaka szkoda, że to nie jest prawdziwe. Ale zachęca mnie do tego, żeby spróbować zrobić ogóreczki.
Ja tutaj też już zaraz skończę. I właśnie, ale też jeszcze można różne grzyby wkładać do słoika. Właśnie. O, ja już tutaj mam.
Grzyby też są pyszne.
I też się, bo właśnie, u nas mamy takie pory roku, że nie ma całego roku, żeby rosły wszystkie warzywa, owoce.
No, niestety.
Więc trzeba je jakoś, to są takie skarby i można je zatrzymać właśnie w słoiku. A też jak ja pamiętam, że jak studiowałam, to właśnie słoiki to były przecież czymś wspaniałym.
Można je było otworzyć w każdej chwili.
No właśnie.
Zobaczcie, jaki wyszedł mi fajny słoik pysznych ogóreczków.
A ja zawijam. Zawijam mój słoiczek pysznych brzoskwiń. O, tutaj mi zostało, to mogę nawet trochę odciąć.
I teraz robimy czapeczkę, czyli kapturek.
Tak.
To jest proste, trzeba taki kwadracik pewnie wyciąć i gumka.
Tak, kwadracik albo takie nawet półkole. Jakiś kolor sobie wzięłaś, tak? A mi... <gasps> Niebieski, ten błękitny będzie ładny. Mhm. Ja wiesz, co sobie też tak zrobiłam, że jak biorę kwadracik, o, tak, to mogę go też właśnie złożyć na pół, na pół. Też tutaj jakoś tak odciąć te rogi i wychodzi mi troszkę taki bardziej zaokrąglony. O. I teraz tak. Albo możemy to właśnie sznureczkiem zawiązać, tylko ktoś by musiał pomóc nam trzymać. Albo jak mamy jakąś gumkę, właśnie, o, są różne gumki, to po prostu nakładamy. O, i tutaj już, oj, weź sobie tak.
O, przepraszam, wezmę gumeczkę od ciebie.
I jak jest trochę za dużo tej bibuły, to ja odcinam, tak żeby było tak ładnie. I już właśnie nasza kolekcja słoików. Trzeba jakąś chyba mieć specjalną półkę na to.
Rośnie. <laughs> Ojejku, jakie to trudne założyć tą czapeczkę.
Piwnicę. No właśnie, ja ci tak, najpierw sobie tak załóż. O, a ty teraz.
O, dziękuję ci za pomoc. O, z kimś to jest dużo łatwiej.
Tada. No właśnie, no. Tutaj sobie odetnij na przykład troszkę.
Okej.
Zobaczcie, już jest. Tu możemy układać słoiki. Jeden na drugim. O, może ten tu, ten tu.
Dzieciaki, a wiecie, jak się nazywa miejsce, w których się przetrzymuje słoiki? Na literkę S.
No i tylko S?
Spiżarnia.
To ja zawsze, wiesz co, myślałam sobie, że na literkę P.
Piwnica?
Tak. <laughs>
A, no widzisz, też można w piwnicy.
No właśnie.
Jak ktoś nie ma spiżarni, to w piwnicy.
No właśnie. A jak ktoś nie ma ani piwnicy, ani spiżarni?
To na półkach w kuchni.
No właśnie. To co, robimy jeszcze jedno?
Tak, jeszcze jedno. Ja bym chciała zrobić teraz kompocik z pysznych czereśni.
Dobrze. To ja, wiesz co, zrobię teraz takie coś warzywnego właśnie. Może papryczka jest taka właśnie, więc teraz to już wiemy, jak to się robi.
A, na odwrót. Się robi bardzo szybko.
Czyli szybciutko.
Rozcinamy dwie rolki.
Tak.
Smaru, smaru.
Niech się one trochę tak, o. Tak, klejem smarujemy i zaraz to. Najfajniejsze jest to właśnie, że można sobie naprawdę wszystko wymarzyć, co by się chciało.
Właśnie.
Tych. A teraz nawet powiem Ci, że ja też zamienniki różne cukru, że można na przykład dodać daktyli. Można też różne właśnie, tak, że to też jest naprawdę fajne rzeczy i łączyć jakieś, na przykład jakieś owoce ze sobą.
Różne możliwości.
No.
Coś mi się tutaj... Trzeba mocno to trzymać, bo ta tekturka jest dosyć gruba.
Tak, tak, właśnie jeżeli się nam jest trudność, jakoś jeżeli się nam rozkleja, to właśnie trzeba chwilę podtrzymać, albo też żeby one się tak nie trzyma się, tak?
Nie, trzyma się. Jest okej.
No i teraz niech ten klej się, jeżeli są takie spinacze, to by można też jakoś spiąć, ale
I teraz robię czereśnie. Nie o dobrze, mogę wziąć sobie ten. A ty, Malwinko, lubisz tak samo wiśnie jak czereśnie?
właśnie, ja też Ja też w ogóle lubię takie wiśnie, które mają tak dużo soku i też właśnie je bardzo lubię.
Ale takie z drzewa, to wolisz któreś, czy takie i takie lubisz?
Tak. Nie, no ja chyba nie wiem tak powiedzieć, które wolę, bo i te, i te są pyszne. A ty wolisz któreś?
Ja czereśnie wolę, bo one są takie słodziutkie, a wiśnie są czasem kwaśniutkie.
Tak. No właśnie, ja też lubię czasem coś kwaśnego bardzo. I właśnie, o, więc też gdzieś w zależności chyba od tego, na co mam ochotę, czy na kwaśne, czy na słodkie, ale nie no. W ogóle to jest niesamowite, że są różne owoce i różne warzywa i że tak
I to wszystko stworzył Pan Bóg dla nas.
dokładnie.
To jest niezwykłe.
I to ma takie kolory. Tyle kolorów.
Ja się ciągle zachwycam kolorami, które Pan Bóg powymyślał.
Dobra, to ja tutaj zrobię te różne papryki.
Czereśnie, czereśnie, czereśnie.
Widzę właśnie, że to ja papryki, papryka właśnie, o, takie kawałki papryki. Będzie i chyba połączone będą właśnie i czerwona, i zielona papryka będzie. Tutaj będzie na przykład kawałek czosnku. Jakieś pewnie musi być też inne jakieś ziele albo coś właśnie. Nie wiem do końca w sumie jak tam z tą papryką. O, tu jest jakaś. O, tutaj jeszcze będzie.
O, więc teraz możemy...
Jak ktoś wybierze czereśnie lub wiśnie, to ma dużej zabawy w kółeczka.
Tu masz dużo kółeczek, na pewno.
Tak.
Tak, tak. A ja tutaj jeszcze jedną. O.
<laughs> Kółeczkowanie. O, zobaczcie, duże, małe, średnie, malutkie i dużutkie.
Też żeby właśnie wiem, że żeby ogórki były przecież twarde, to się daje też gorczycę, tam różne właśnie takie ziarenka, liście na przykład czasami różne.
Tak.
No, ale ty masz naprawdę dużo.
No, ja będę miała pyszny kompocik z czereśni.
Mhm. A ty później zjadasz też te czereśnie?
Oczywiście, to jest najsmaczniejsze.
Mhm.
Kompocik jest pyszny, ale owocki są najpyszniejsze. A ty nie zjadasz?
Mhm. No też zjadam. Tak, tak. Ja zazwyczaj robiłam, wiesz co, nie z czereśni, tylko z wiśni właśnie. Z wiśni albo z jakichś też różnych owoców. Ale też jeszcze na przykład soki były też odciskane z różnych właśnie owoców.
Ciekawe, jakie przetwory lubi najbardziej Nadia.
Czasami. No właśnie.
Nadia, jakie lubisz najbardziej przetwory?
Mhm.
Ogórki. Patrz, to samo co my też.
Mhm.
No ja się nie dziwię, no bo to jest pyszne.
No właśnie. Więc to jest... Patrz, ale to jest wciągające w ogóle.
Tak. <laughs>
Wciągające, że po prostu się robi i nawet nie ma czasu jakby się zastanowić nad tym. Po prostu tylko się robi i robi.
A to by taki smak się trochę teraz powiększył na te pyszne przetwory. Bo mi tak.
Mhm. No właśnie.
Już sobie wyobrażam, przypominam sobie te smaki. Pyszne.
To jest właśnie takie coś, że jak się za czymś tęskni i właśnie to jest takie, że można za tą tęsknotą, tej tęsknoty zaradzić, otwierając jakiś słoik z lata właśnie i wtedy w lato wróci. Jak się tęskni za latem, to właśnie to może być takie.
Mhm.
No.
O.
Też się mówi, że się zamyka właśnie różne wspomnienia też z wakacji, przecież jakimiś takimi, nie wiem, właśnie pamiątkami, czy się zbiera jakieś różne rzeczy, to na przykład można zrobić słoiki <laughs> jako pamiątki. Przecież.
Zdrowe pamiątki.
Zdrowe pamiątki i smaczne i przy tym właśnie, a w zimę jak czasami właśnie brakuje jakiegoś takiego czegoś pysznego, to można nagle coś otworzyć i jest.
Powiem ci, że ty to tam masz tych kuleczek i kuleczek.
Ja mam milion kuleczek. No ale tak to...
Bo
No bo żeby coś pysznego zjeść, to trzeba troszkę się napracować.
to trzeba czasu też. No, ja wzięłam sobie duże papryki, to mi jest łatwiej.
No nie jest tak.
Widzisz, wzięłam takie papryki.
Ale ja ciebie zaraz dogonię.
Jak ci coś ci pomogę zaraz.
No właśnie.
Jak zrobię jakieś właśnie... O, jeszcze tutaj zrobimy takie. Tylko ja jeszcze jakąś tutaj właśnie tą zaprawę zrobię.
To będzie pyszne.
Okej. Dobra. I taką delikatną może jakąś, tylko nie wiem jaki kolor. Chyba w ten też taki.
Zaprawy?
No, nie wiem, taki delikatny zrobię jakiś.
A ty tutaj przy czereśniach zrobiłaś taki podobny do czereśni, no bo to rzeczywiście kompocik jest podobny.
Tak, bo ten sok się później tak wytwarza, no nie?
Tak.
Więc tam będzie, a tutaj zrobię taki.
Nasza spiżarnia rośnie.
No mówię ci, że będziemy musiały mieć jakąś półkę specjalną na te słoiki. Okej. Czosnek jest biały. To ja już smaruję klejem i jak coś, to ci zaraz będę mogła... A, ty już kończysz.
Ja już kończę.
Super. Szybko ci poszło. Widzisz. Dżem. Tutaj jest o tyle fajnie, że nic się nikt nie poparzy, nic się nie wyleje. Wszystko nam wyjdzie.
Właśnie.
Prawda?
Nic się nie zepsuje.
Tak, to są fajne słoiki. Fajne przetwory.
Robię zaprawę. I moja zaprawa może być w kolorze czereśni.
To ja już oklejam nasz słoiczek. Tutaj fajny. Oj, coś mi się tu krzywo zaczęło. Jeszcze raz. Nie chcę krzywo.
Ciekawe, co by Adrian zrobił.
No właśnie.
Na pewno coś słodkiego.
Tak? On by pewnie wybrał jakiś dżemik.
Mhm. Tak.
On lubi dżemiki przecież.
O, no tak. Przecież on wybrałby dżemik albo powidełka.
On uwielbia.
Tak, na pewno.
Mhm. O, teraz.
Okej.
Dobra. To teraz kapturek. Wspaniały. Tu jeszcze dokleję. I zaraz będzie już i na słono, i na słodko już będą.
Cała spiżarnia.
Ja jestem ciekawa, co dzieciaki wybiorą. Co wy wybierzecie?
Możemy kończyć lato. Mamy przetwory. <laughs>
A do tego kapturek, kapturek. O, żółty? Żółte są fajne. Zielony. I może żółty. Żółte są ładne, takie słoneczne jeszcze właśnie.
To ja też zrobię żółty. A tak, może być.
Czyli taki kawałek starczy. Składam. Tutaj zaokrąglam trochę brzegi.
Ale to już później będzie można też, nawet jak się założy, to wtedy ten kształt dobrać. I teraz właśnie to, co jest najtrudniejsze, czyli gumką albo jakimś właśnie... A ja tak trzymam, o. O. Już jest. Jeszcze można oczywiście zrobić też takie na przykład, nie wiem, naklejki tu albo jakoś tak nakleić też tu, że to jest słoik właśnie papryka, na przykład rok 2022, lato 2022 na przykład, albo dżem wiśni, z wiśni, czy jakoś tak właśnie też są różne fajne też,
Tak, lepiej to opisać, żeby wiedzieć, co tam jest skryte.
żeby wiadomo było z którego roku. Słuchaj, no i proszę bardzo.
Ale mamy spiżarnię, wspaniała.
To mamy już zapasy na zimę. Teraz już.
To możemy się teraz pomodlić o dobry rok szkolny. Kochane dzieciaki, mamy nadzieję, że odpoczęliście w czasie wakacji i teraz z wielką ochotą wrócicie do szkoły. Będziemy oczywiście Wam towarzyszyć cały czas w Przepięknym Królestwie. Przypominam, że nagrywamy w połowie września razem płytę, więc te dzieci, które chcą z nami nagrywać, macie w opisie możliwość zapisu na warsztaty i nagrywania razem z nami. Pamiętajcie też, że trzeba oglądać odcinki muzyczne i przygotować się samemu w domu. To co, teraz się pomodlimy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ściskamy bardzo mocno i czekamy na Wasze zdjęcia. Pamiętajcie o lajkowaniu i startujemy w nowy rok szkolny razem.
I czekamy na zdjęcia.
Czekamy. Pa, pa.
Pa, pa.